Rozmowa dnia.
A gościem Radia Łódź jest dzisiaj pani dyrektor z Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Łodzi, Berenika Bardzka. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Porozmawiamy o naborze do szkół średnich. Absolwenci ósmych klas już mają za sobą egzamin, mają za sobą odbiór wyników, a teraz zgłaszają się do szkół, do państwa, do szkół średnich, tam gdzie chcieliby kontynuować naukę.
Tak, panie redaktorze, szanowni państwo, zgodnie z zarządzeniem łódzkiego kuratora oświaty, tym zarządzeniem, które mówi o terminach, o terminach naboru, dzisiaj do godziny 15 to jest taki czas, kiedy absolwenci, kiedy uczniowie po odebraniu ze swojej szkoły, w której zdawali egzamin ośmioklasisty, powinni pobrać zaświadczenie o wyniku egzaminu i złożyć, zanieść to zaświadczenie albo w formie elektronicznej przez platformę, poprzez którą logowali się do systemu, poprzez którą brali udział w naborze, lub bezpośrednio do szkoły pierwszego wyboru, donieść zaświadczenie o uzyskanym wyniku egzaminu ośmioklasisty.
Państwo chcą minimalizować ten bezpośredni kontakt z uczniami, ale trzeba było w piątek albo wczoraj, trzeba było osobiście udać się do szkoły po to zaświadczenie, ale osobiście zanosić go już nie trzeba.
Tak, ponieważ no, mamy czas szczególny, mamy czas nietypowy, mówimy o sytuacji z zagrożeniu sanitarnym. Z formalnego punktu widzenia zaświadczenie należało odebrać osobiście. Natomiast zaświadczenia można było odbierać od piątku do dzisiaj, do godziny 15. I ponieważ jest ten wymóg formalny, żeby złożyć zaświadczenie do szkoły pierwszego wyboru, tutaj również istnieje możliwość nie bezpośredniego kontaktu ze szkołą, tylko złożenia zaświadczenia w formie mailowej, faksowej, można wysłać zdjęcie. Chodzi po prostu o to, żeby dzisiaj do godziny 15 zaświadczenie o wyniku egzaminu zostało dołączone do dokumentów kandydata do szkoły.
Nie wymaga to znajomości specjalnego oprogramowania czy jakiejś platformy. Wygląda to w ten sposób, że dysponujemy adresem mailowym szkoły i na przykład skanujemy w domu przy użyciu skanera po prostu, czy za pomocą...
Robimy zdjęcie telefonem i na platformie, na której młodzież zapisywała się do szkół, do której aplikowała do szkół, po prostu załącza dokument, wysyła zdjęcie.
Tak. Wysyłamy takie dokumenty do szkoły, mamy to w folderze wysłane w naszej skrzynce mailowej i pewnie uczniowie tak się zastanawiają, czy na pewno dotarło, czy wszystko jest załatwione.
Tak.
Jak to sprawdzić wtedy?
To znaczy do dzisiaj, do wczoraj tak naprawdę nie mieliśmy żadnej informacji, że jakiekolwiek dokumenty nie dotarły, natomiast wiemy, że uczniowie Również kontaktują się ze szkołami, do których aplikują i sprawdzają dokumenty. Poza tym potwierdzają jeszcze dodatkowo, takie wzmocnienie jest, tak, tej formalności.
Można zadzwonić pewnie do szkoły.
Muszę jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Dzisiaj do godziny 15 jest też taki czas, że jeżeli ktokolwiek z absolwentów dojdzie do wniosku po odebraniu tego zaświadczenia, że chciałby zmienić szkołę pierwszego wyboru, to również dzisiaj do godziny 15 może to zrobić. Musi zgłosić się do szkoły dotychczas wybranej, żeby szkoła odblokowała i dała możliwość ponownego składania dokumentów. I wtedy uczeń składa dokumenty do szkoły, którą z jakichś względów wybrał ponownie, innej niż tej pierwotnej, i składa dokumenty kompletne jeszcze raz, czyli kopię świadectwa i kopię tego zaświadczenia mówiącego o zdanym egzaminie ośmioklasisty.
Czasu jest niewiele na załatwienie tych wszystkich formalności. Czas dzisiaj do godziny 15.
Dzisiaj do godziny 15 to jest bardzo ważny termin ze względów formalnych, żeby w ogóle brać udział w rekrutacji.
No to skoro dzisiaj od rana wszyscy przed komputerami albo osobiście to są wizyty w szkołach, oprócz tego dzwonią telefony w szkołach, to pewnie pracownicy szkół mają pełne ręce roboty i będą mieli.
Nie do końca, dlatego że pierwsze pobrania zaświadczeń miały miejsce już w piątek, więc to jest proces, który jest rozłożony na te 3 dni. Jeżeli uczeń pobrał zaświadczenie w piątek, to również w sobotę i w niedzielę zdalnie mógł wysyłać i że tak powiem, dopełniać tych formalności w szkole marzeń, w szkole, którą wybrał.
Kolejna ważna data w tym kalendarzu, który został opracowany, to jest 12 sierpnia. Wtedy pojawia się lista zakwalifikowanych do przyjęcia do szkoły, ale jeszcze nie przyjętych.
Tak, to też jest bardzo ważna data. Między 13 a 18 sierpnia, 18 sierpnia też do godziny 15. To są takie daty, gdzie kandydaci, którzy zostali zakwalifikowani, każdy uczeń może sprawdzić w tym systemie tym naborowym, ewentualnie w szkole, do której aplikował, potwierdza wolę, że chce być uczniem tej szkoły. Składa do szkoły, do której się dostał, w której chce się uczyć, oryginały dokumentów. Oryginał świadectwa, oryginał tego zaświadczenia o zdanym egzaminie.
Należy potwierdzić taką wolę przyjęcia do szkoły i to jest ten moment, kiedy już nie posługujemy się jakimiś fotografiami dokumentów czy kopiami dokumentów, tylko już trzeba po prostu dostarczyć oryginały.
To jest ten moment, gdzie musimy potwierdzić, że to jest na pewno szkoła, w której chcemy się uczyć i potwierdzamy to oryginałami dokumentów.
I na tym etapie możemy skorzystać, sprawdzamy, wchodzimy na specjalną platformę edukacyjną, którą Państwo dysponują. Doświadczenie pokazuje, że w takich nagłych sytuacjach, gdy jakieś narzędzie zaczyna działać w specyficznych warunkach, czy od niedawna, czasami może wymagać jeszcze jakiegoś dopracowania. Jak to jest w tym przypadku? Czy platforma, którą się Państwo muszą posługiwać, która została udostępniona, funkcjonuje tak, jakby Państwo tego oczekiwali?
Funkcjonuje tak, jakbyśmy oczekiwali. Ona po prostu funkcjonuje W nietypowym czasie ze względu na stan zagrożenia epidemiologicznego. Natomiast ze względów technicznych to jest platforma, która no, pojedyncze przypadki rzeczywiście wczoraj się zdarzały. To były naprawdę pojedyncze przypadki na 5 tysięcy tak, kandydatów zarejestrowanych w systemie. Pojedyncze jakieś przypadki miał kandydat problem, żeby się zalogować do systemu, więc to nawet nie jest granica błędu statystycznego. System działa.
I to jest narzędzie, które nie sprawia uczniom problemów. Zresztą uczniowie dzisiaj posługują się i aplikacjami w telefonach komórkowych, i mają w laptopach oprogramowanie za pomocą stron internetowych, otwierają różne rzeczy. To jest dla nich coś łatwego, bułka z masłem, czy dla rodziców.
Tak, mamy takie poczucie, że to jest rzeczywiście, to jest norma. W tej chwili posługiwanie się aplikacjami dla młodzieży, zwłaszcza dla młodzieży, to jest po prostu norma, nie sprawia to młodzieży najmniejszych problemów.
I tak to właśnie przebiega. Kolejne dni będą poświęcone na te właśnie zadania związane z rekrutacją, przyjmowaniem do szkół. Trzymamy kciuki za wszystkich uczniów. 5000 osób bierze udział w tym całym procesie. Co ciekawe, absolwenci łódzkich szkół to jest 4000 osób około. Pani dyrektor za chwilę będzie mogła doprecyzować te liczby, a to oznacza, że Łódź cieszy się całkiem sporą popularnością wśród mieszkańców okolicznych miejscowości. I o tym będziemy już za chwilę rozmawiać w drugiej części rozmowy dnia w Telewizji Łódź i w Radiu Łódź. Jesteśmy także w internecie. Zapraszamy do internetu i do telewizji. Radiosłuchaczom już dziękujemy. Polecamy jeszcze stronę radiolodz.pl. A w drugiej części rozmowy na temat naboru do łódzkich szkół porozmawiamy między innymi o tym, że idzie 1 września. Jeszcze nie wiemy, jak będzie ten 1 września wyglądał, w jaki sposób rok szkolny się rozpocznie, czy to będzie wyglądało tak, że uczniowie zasiądą w ławach, czy też zasiądą przed laptopami. Te informacje nie są jeszcze jasne. Czas epidemii jest trudny. Władze dają sobie jeszcze na to moment, żeby takie decyzje podejmować. Chociaż w kręgach oświatowych już można spotkać się z takimi informacjami, że to będzie raczej stacjonarna nauka.
Nieoficjalne informacje, jakie do nas docierają, nieoficjalne, podkreślam to jeszcze raz, oczywiście mówią o tym, że rok szkolny 1 września się rozpocznie, co jest rzeczą naturalną. Dzisiejszy nieoficjalny komunikat płynący z Ministerstwa Zdrowia mówił o tym, że uczniowie wrócą do szkół. Ministerstwo Edukacji na razie nie przekazało żadnych oficjalnych informacji, w jakiej formie będzie prowadzona ta nauka. Natomiast nie czekając na wytyczne ministerialne, samorząd również zaczyna rozważać, rozmawiamy, jak przygotować szkoły i jak powinny funkcjonować szkoły od 1 września, żeby no, mogły w sposób bezpieczny, żeby zapewnić bezpieczeństwo i uczniom, i pracownikom szkół.
Jaka informacja dla pani dyrektor by była bardziej uspokajającą? Gdybyśmy dzisiaj otrzymali informację, że na pewno będzie nauka stacjonarna, czy na pewno będzie zdalna? Który wariant jest dla pani spokojniejszy?
Trudno powiedzieć, który jest spokojniejszy. Chodzi po prostu o to, żeby była decyzja, żebyśmy wiedzieli, jak 1 września, jak do 1 września samorząd powinien zorganizować pracę szkół, jakie warunki zapewnić, bo nie mówimy tu tylko o takich warunkach, które wynikają, wynikają bezpośrednio na przykład z możliwości budynku, z możliwości pomieszczeń, tylko mówimy na przykład o dezynfekcji pomieszczeń, o sprzątaniu pomieszczeń, o zabezpieczeniu maseczek, jakichś strojów ochronnych, rękawiczek. Mówimy o całej tej logistyce, która być może będzie też musiała mieć miejsce.
No właśnie tego państwo nie zdążyli przećwiczyć, ponieważ szkoły po prostu zostały zamknięte, nie wprowadzono w nich reżimu, tylko po prostu epidemia powstrzymała proces stacjonarnej edukacji. Ale w przedszkolach miejskich to zostało już trochę przećwiczone.
Tak, przedszkola miejskie pracują, zapewniają zajęcia, zapewniają zajęcia opiekuńcze, też oczywiście po spełnieniu wymogów sanitarnych. Jest ograniczona liczba miejsc, przedszkola są dostosowane do wytycznych głównego inspektora sanitarnego. Główny inspektor daje wytyczne, trzeba zapewnić odpowiednią powierzchnię dla dzieci. Powierzchnie są sprzątane, pomieszczenia są wietrzone. Przedszkola pracują, ale w ściśle określonym reżimie sanitarnym.
Pewnie analogicznie będzie to wyglądało w liceach, a może nawet trochę łatwiej, ponieważ pewnie jest o wiele trudniej upilnować taką grupę małych dzieci niż licealistów.
Znaczy przedszkola sobie świetnie radzą, grupy są rzeczywiście nieliczne. No wiadomo, nie ma żadnych zabawek takich, które mogłyby łatwo,
Pluszaków na przykład, które byłyby nośnikiem wirusa.
pluszaków, tak, nie ma wykładzin, wszędzie powierzchnie czyste, płaskie, zdezynfekowane.
Mhm.
Ale dzieci również wiedzą, że ręce należy myć, że nie są blisko siebie, więc no to się udaje.
Taki jest plan na stacjonarną naukę dla licealistów. Także dezynfekcja, także reżim sanitarny i państwo muszą być na to gotowi od 1 września.
To jest w obecnej sytuacji w mojej ocenie rzecz naturalna. Tak? Taki reżim sanitarny, nazwijmy go podstawowy, czyli mycie rąk, zachowanie dystansu, to jest coś, od czego nie uciekniemy.
Środków czystości nie zabraknie. One już czekają w szkolnych magazynkach.
Każda szkoła miała zapewnione środki dezynfekcyjne jeszcze na początku pandemii, w momencie, kiedy jeszcze nie było tak do końca wiadomo, że szkoły całkowicie przestaną, tak, pracować bezpośrednio, tak, i że tak długo to będzie wszystko trwało, tak.
I że na tak długo. Nauka zdalna, nauka online'owa to jest także wariant możliwy w dalszym ciągu. Państwo trochę się dosprzętowili, Za sprawą rządowego programu Zdalna Plus. Istnieje taki program.
Tak.
Tam można było się zgłaszać i na przykład zdobyć dla szkół, dla całego miasta czy oprogramowanie, czy laptopy.
Laptopy. Miasto sięgnęło po środki rządowe z programu Zdalna Plus. Teraz jest druga edycja tego programu. Również sięgamy po te środki. Zakupiliśmy laptopy. Pozyskaliśmy też laptopy z firmy zewnętrznej i miasto zapewnia oprogramowanie, to jest Office 365, to jest oprogramowanie, z którego szkoły korzystają przy tej nauce, przy nauce zdalnej.
Czy możemy w takim razie powiedzieć, że w roku szkolnym 2020-2021 państwo są o wiele bardziej potencjalnie elektroniczni, zdalni niż w poprzednim roku szkolnym? Że wakacje pozwoliły nadrobić jakieś ewentualnie tutaj zaległości?
Sprzętowo być może tak, bo akurat wakacje udało nam się pozyskać ten sprzęt. Natomiast mnie się wydaje, że tutaj największa rola to jest rola nauczycieli i pracowników, którzy organizują pracę i którzy po prostu udźwignęli też ciężar takiej prowadzenia zajęć w taki sposób, więc tu myślę, że jeżeli będzie taka potrzeba, będzie taka konieczność, to oczywiście ta nauka w formie zdalnej będzie prowadzona.
Łódzka szkoła wyjdzie z pandemii wzmocniona, bardziej elastyczna, jednocześnie stacjonarna, jednocześnie zdalna. Nauczyciele i uczniowie będą mieli taką większą, powiedzmy, zdolność dostosowawczą?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Ta sytuacja naprawdę nietypowa sprawiła i pokazała, jak środowisko oświatowe jest w stanie ewaluować, jak jest w stanie w tak trudnych warunkach dostosowywać się do tych warunków.
To jeszcze na koniec przypomnijmy, że dzisiaj do godziny 15 uczniowie muszą dostarczyć osobiście albo elektronicznie zaświadczenie o wynikach egzaminu ósmoklasisty i za wszystkich oczywiście trzymamy kciuki.
Tak, dzisiaj 15. Naprawdę proszę, apeluję, to jest ten czas, kiedy należy uzupełnić dokumenty.
Apelowała dyrektor Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Łodzi Berenika Bardzka. Bardzo dziękujemy. Rozmowa dnia w Radiu Łódź i w Telewizji Polskiej Łódź. Także do zobaczenia w internecie, między innymi na portalu radiolodz.pl.
Rozmowa dnia.